Psalm 4. Przewodnikowi śpiewu gra na strunach psalm Dawida. Wysłuchaj mnie, gdy Cię wzywam, Boże, który udowadniasz moją sprawiedliwość. W uciśnieniu dałeś mi wolną przestrzeń. Zmiłuj się nade mną i usłysz modlitwę moją. Wy, mężowie, dokądże cześć moja hańbiona będzie? Dokądże miłować będziecie marność i szukać kłamstwa? Sela. Poznajcież, że Pan wyróżnił sobie pobożnego. Pan słyszy, gdy go wzywam. Gniewajcie się i jednak nie grzeszcie. Zastanawiajcie się w sercu swym na łożu waszym, a umilknijcie. Ofiarujcie ofiary sprawiedliwości i ufajcie Panu. Wielu mówi, któż nam da oglądać szczęście? Ale Ty, Panie, podnieś nad nami światło oblicza Twego. Dałeś mi w serce więcej radości niż im, gdy zboża i moszczu mają w obfitości. W pokoju się i położę i zasnę, gdyż Ty, Panie, sprawiasz, że w samotności nawet spoczywam bezpiecznie.